Od ponad 10 lat pracuję z rodzinami, rodzicami dzieci w różnym wieku. Od maluchów po nastolatki, takie już całkiem, całkiem zaawansowane w wieku. I widzę, że temat granic jest często takim punktem zapalnym. Często dlatego, że jesteśmy bombardowani jako rodzice komunikatami typu musicie stawiać granice, musicie być konsekwentni, nie pozwalaj sobie wejść na głowę i tak dalej, i tak dalej. I to często mocno podkopuje naszą pewność siebie i zaufanie do siebie jako rodziców, ale jednocześnie nie daje nam wskazówek, co mamy konkretnie robić. I kiedy pracuję z rodzicami, pomagam im rozbrajać te komunikaty, ubierać je w konkrety, co to znaczy, jak to zrobić, czy rzeczywiście to, co robię, jest wchodzeniem na głowę, pozwalaniem, żeby dziecko wchodziło mi na głowę. Czy rzeczywiście muszę dziecku stawiać granice, bo inaczej się rozbisurmani i go nie okiełznam już za parę lat. Kiedy pracujemy tak konkretnie, krok po kroku, to widzę, że rodzice nabierają zaufania do siebie i więcej spokoju w relacji z dzieckiem. Łatwiej im jest też nie wpadać w popłoch, kiedy pojawiają się jakieś podbramkowe sytuacje, tylko sięgają po narzędzia, które rzeczywiście nie tylko opanują sytuację tu i teraz. Czasem nawet one wcale tego nie robią tu i teraz, ale pomagają działać długofalowo, z dłuższą perspektywą, żeby nie tylko zdusić niepożądane zachowanie, ale też pomóc dziecku dostrzegać granice innych, dbać o swoje granice i wyrażać je w taki sposób, żeby nie krzywdzić otoczenia. To wszystko oczywiście byłoby niemożliwe, gdyby rodzice nie zajmowali się sami swoimi granicami. I dlatego w kursie online nie tylko poświęcam swoją uwagę granicom w odniesieniu do dzieci czy do rodziny jako grupy, ale sporą część zajmuje też kwestia granic dorosłych i poukładania się samemu ze sobą w tym temacie, odkrycia, gdzie są moje granice, jak chcę o nie dbać, jakie są moje trudności w dbaniu o nie. Kurs jest uniwersalny, bez względu na to, w jakim wieku masz dziecko, skorzystasz z tych treści, bo staram się dopasowywać je do różnych grup wiekowych, do różnych wyzwań związanych z różnymi etapami. Oprócz lekcji wideo już nagranych, które można też odsłuchać w wersji audio, przygotowałam też podsumowania lekcji, tak żeby można było zerknąć sobie i zobaczyć, co tam było takie najistotniejsze, wydrukować, powiesić gdzieś w widocznym miejscu. A dodatkowo do każdej lekcji przygotowałam, opracowałam specjalne ćwiczenie, które pomaga trochę pogłębić temat w praktyce. Mam nadzieję, że praca z tym kursem będzie dla Ciebie pierwszym albo kolejnym krokiem w pogłębianiu obszaru granic, lepszym rozumieniu siebie i wspieraniu w tym temacie własnego dziecka.